Dziesiąty testowy lot Starshipa tuż, tuż. Najbardziej aktualna data tego testu w pierwszym komentarzu. Sprawdźcie koniecznie, bo nie wiem, kiedy dokładnie oglądacie to wideo. Czy już Starship poleciał, czy jeszcze, jeszcze nie. W tym wideo bardzo szybkie podsumowanie najważniejszych faktów, jak będzie przebiegał ten dziesiąty lot, czym się będzie różnił od poprzednich i jakie zmiany nastąpiły w Shipie i boosterze po ostatnich katastrofach. To co? Lecimy z tematem. Jak będzie wyglądał dziesiąty testowy lot Starshipa? Zobaczymy to, prześledzimy to razem na podstawie takiej infografiki, która bardzo fajnie podsumowuje najważniejsze rzeczy. Zobaczymy, jakie są zmiany w projektach Shipa i boostera oraz przebieg lotu prześledzimy boostera i Shipa, to znaczy ten oczywiście planowany, bo co teraz się będzie działo, to tak naprawdę nie wiemy, a ostatnie trzy loty, trzy eksplozje gwarantują, że dziesiąty lot na pewno będziemy obserwować w <laughs> bardzo niecierpliwie. No dobrze, zacznijmy, zacznijmy od Shipa. Tutaj nastąpiły pewne niewielkie zmiany w tym designie. Ship trzydzieści siedem jest to Ship Block dwa. Przedostatni Block dwa, od kiedy zaczęła być właśnie tak wykorzystywana generacja Block dwa, no to niestety właśnie te wszystkie problemy z shipami nastąpiły, dlatego też no myślę, że już w SpaceX czekają na trzecią, tą poprawioną wersję, ale są jeszcze dwa shipy wyprodukowane w wersji Block dwa, więc one muszą polecieć. Pierwsza zmiana, która nastąpiła właśnie w tym shipie, to ma związek tutaj właśnie z tymi butlami C O P V. SpaceX doszedł do tego, że ten Ship trzydzieści sześć, ten, który eksplodował na stanowisku startowym, nie przepraszam, na stanowisku testowym właśnie, to winne temu były butle C O P V, które tutaj właśnie w ładowni w tym miejscu się znajdują. Okazało się, że no po prostu one są kupowane od zewnętrznego dostawcy i po prostu y, może jakaś wada w, w, w produkcji, a może po prostu były one troszeczkę używane z jakby zbyt, duży, zbyt dużym ciśnieniem. Dlatego na pewno podczas tego lotu to ciśnienie będzie zredukowane tutaj tych butli. No i SpaceX wprowadził mm, nowe procedury kontroli jakości, tak aby na pewno już tutaj się to nie powtórzyło, ta eksplozja. Dodatkowo tutaj w tym miejscu zaznaczonym na tej infografice znajduje się dyfuzor, który ma za zadanie rozprowadzenie gazowego, ciepłego metanu, który jest używany do stworzenia odpowiedniego ciśnienia wewnątrz tego zbiornika z ciekłym metanem. I śledztwo, które przeprowadził SpaceX po ostatnim, tym dziewiątym locie, tam gdzie leciał Ship trzydzieści pięć, no stwierdzono, że to właśnie ten dyfuzor był pierwszym elementem takiego domino, które po prostu jego uszkodzenie spowodowało najprawdopodobniej przez jakieś siły strukturalne działające na ten dyfuzor, że później po prostu była taka kaskada błędów i, i po prostu finalnie Ship stracił kontrolę nad po prostu możliwością ustawienia się w przestrzeni i było to spowodowane problemem z tym właśnie dyfuzorem, więc teraz został on troszeczkę przeprojektowany i dodatkowo jeszcze był bardzo, bardzo mocno testowany. Więc ogólny cały tutaj design, projekt Shipa no, nie zmienił się, ale te dwa elementy zostały tutaj poprawione i zmienione tam, gdzie było trzeba. No i Ship trzydzieści siedem, co będzie jeszcze robił? No oczywiście będzie testował te rzeczy, czego poprzednie shipy nie przetestowały, bo zbyt szybko eksplodowały, tak? Czyli tutaj zmniejszoną, e, zmniejszoną e, powierzchnię e, tych e, płytek termicznych. Mamy tak, także ten e, punkty, za które kiedyś tam może złapie wieża startowa Shipa podczas lądowania na wieży. No to jeszcze nie nastąpi podczas tego lotu, nie nastąpi pewnie nawet podczas następnego lotu, ale te, te punkty do, do, do łapania zostały właśnie dodane. One są tutaj otoczone tą osłoną termiczną, aby sprawdzić, jak to się będzie dział-, jak to będzie działało. Mamy też oczywiście elementy nowych, innych tych kafelków osłony, osłony właśnie termicznej, metaliczne, a także właśnie z aktywnym chłodzeniem. No to nie zostało niestety przetestowane, bo shipy nie, dotrwa, nie, dotw-, nie dotarły w, w swoim locie aż tak daleko. No i kolejnym, kolejny raz e, będzie próba wypuszczenia e, symulatorów Starlinków właśnie z, z ładowni. Ostatnio to się nie udawało, więc no teraz będzie taka próba. Zanim przejdziemy do boostera, to powiedzmy jeszcze tutaj o hot staging ringu. Dlaczego? Nie, dlatego, że podczas poprzedniego lotu, to akurat wtedy się udało, wprowadzono taką no, maleńką, maleńką zmianę, że po prostu tutaj te niektóre z tych właśnie przestrzeni, przez które wylatują gazy podczas uruchamiania raptorów właśnie Shipa, to podczas poprzedniego lotu je zakryto w jednym tym konkretnym miejscu, aby kontrolować, w którą stronę obróci się, zrobi właśnie ten obrót booster SuperHeavy, dlatego że wcześniej to było to losowe. On mógł wcześniej się polecieć w tą stronę, mógł no tutaj jakby do nas, do, do, do ekranu, mógł polecieć sobie w tamtą stronę też. Ale chciano zrobić tak, żeby zawsze odwracał się w tą stronę, tą, bo to jest najbardziej optymalna dla niego trajektoria. I podczas tego poprzedniego lotu to się udało bardzo prostym sposobem, po prostu zakrywając tutaj te kilka, kilka właśnie tych pustych przestrzeni, no i wtedy po prostu te gazy wylotowe w tą stronę najbardziej popchnęły ten hot staging ring razem z całym boosterem i dlatego właśnie obrócił się on w tą stronę, którą najbardziej tutaj chciał SpaceX. No i dobrze, i spójrzmy w ogóle teraz na cały, cały ten booster, jeszcze tutaj powiemy o tym, co się będzie działo. No bo tak, wróćmy do poprzedniego lotu. No wtedy booster czternaście chciano przetestować taki ostrzejszy kąt, pod którym po prostu booster miał lądować, nie tak po prostu pionowo, ale miał troszeczkę po prostu wytracić tej prędkości, po prostu szybując. I to się nie udało. Okazało się, że tutaj po prostu gdzieś w którymś miejscu ta rura transferowa, która rura prowadzi właśnie ciekły metan z tego zbiornika u góry do silników tutaj Raptor, to po prostu ta rura gdzieś tutaj podczas tego takiego mocnego szybowania gdzieś się uszkodziła. No i kiedy booster odpalił swoje silniki, to, to po prostu nastąpiła eksplozja.
Teraz nie będą próbować szybować boosterem, będzie po staremu, będzie sobie lądował jak naj-, tak normalnie pionowo, ale, ale SpaceX nie byłby SpaceXem, gdyby czegoś tutaj nie, nowego nie próbował i, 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 i jest tak też tym razem. Booster po prostu postara się zatrzymać i na kilka chwil po prostu zatrzymać nad powierzchnią wody kilka metrów nad nią, właśnie tak sobie mm, zawisnąć i dopiero później po prostu już bez silników uderzy, e, uderzy w, w wodę w Zatoce Meksykańskiej i zatonie. Więc to będzie pierwszy test, a drugi test nastąpi, znaczy to w tym samym momencie nastąpi, ale chodzi o coś innego. Zwykle podczas już tego samego lądowania, tuż przed samym wodowaniem, no to ten, są używane te najbardziej środkowe trzy silniki Raptor, tak? Tutaj ten, ten i ten. I podczas tego lądowania SpaceX będzie chciał sprawdzić taką sytuację, czy uda się wylądować na tylko dwóch tych najbardziej centralnych silnikach w takiej sytuacji awaryjnej i dodać mu tu jeden, no, zbliżony, jeśli chodzi o, o ten kąt, no ale nie idealny silnik w tym środkowym, środkowym kręgu. Czy to się uda? Zobaczymy. Taki będzie po prostu e, test podczas tego dzisiejszego lotu. No, na pewno nie będzie próby e, łapania boostera szesnaście przez wieżę, tylko będzie lądował właśnie w Zatoce Meksykańskiej. No tutaj te mm, inne mm, eventy, no to wiemy, hot staging ring to powinno się udać, um, odrzucenie mm, tego pierścienia do, do, do właśnie separacji też powinno się udać. No booster będzie, będzie lądował w Zatoce Meksykańskiej. To podczas poprzedniego lotu się nie udało. Tym razem myślę, że powinno się udać, no bo tu już jest taka bezpieczniejsza, bezpieczniejszy po prostu profil tego, tego lądowania. Co się będzie z, z, działo z shipem w trakcie, w trakcie lotu, czy on dojdzie do tego momentu tutaj, to jest bardzo duży znak zapytania. Będzie próba odpalenia Raptorów w, w kosmosie, w próżni. Czy to się uda, nie wiemy. No i będzie próba tutaj jeszcze wystrzelenia tych symulatorów Starlinków. To nadal się nie udało mimo kilku, kilku prób. Albo po prostu ship eksplodował wcześniej, albo nie udawało się otworzyć tutaj tych drzwi ładowni. Więc zobaczymy, jak będzie dzisiaj. No i czy, czy tutaj po prostu ship dotrwa do tego po prostu lądowania w wodach Oceanu Atlantyckiego. Nie wiemy tego, ale wiemy na pewno jedno, emocje są gwarantowane.
Więc zostańcie tutaj na kanale. Jeśli podobało Wam się takie wideo, to proszę bardzo mocno o łapki w górę. Nie było, nie było go wcześniej. To jest po prostu absolutny eksperyment, <laughs> tak jak cały tutaj program Starshipa, więc jeśli Wam się podobało, dajcie znać, czy w przyszłości chcielibyście takie szybkie, krótkie podsumowania jakichś zmian i, i różnych tych rzeczy, które będą się działy właśnie ze Starshipami albo może też innymi rakietami. Jeśli tak, dajcie znać w komentarzu, like, sub, jeśli tego jeszcze nie robicie i do następnego wideo. Cześć!